Dobra. Ro, bomba! Teraz patrzę, jak Kaliope wybucha, nie? Tak, Kaliope. Ho, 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 i drugi K W jeden. Ho, ho. Nie ma sprawy. Jaki dostałeś rozkaz?
Powietrze, ziemia.
To co znaczy, że masz lecieć w powietrzu i przywalić o ziemię?
Mm, bombą.
Bombą, aha, bombą, tak. W sensie na bombę masz przywalić o ziemię. Bieniu, tamta gra była tak żałosna. Ja nie rozumiem tego, nie rozumiem tego. Ale mówiłem ci, mówiłem na samym początku, to będzie słaba misja. Mówiłem?
Nie.
Tak, bo ja jestem realistycznie nastawiony do gier. Właściwie to jestem bardzo optymistycznie nastawiony, że w ogóle cholera gramy.
No, to jest dziwne.
No.
Coś dla mnie jest nie tak.
Co, no, jesteśmy popieprzeni, tyle ci powiem. Dawaj, ready. Ready. Już dałeś ready, to czekaj, bo ja muszę coś jeszcze włączyć tutaj. Dobra, może być. O, wyszło mi coś tam. Wygraliśmy w ogóle? Coś mi tam wyszło, ale nie przeczytałem.
Ja też nie widziałem.
Berlin. O Jezu, znowu mapa, w której się kampi i nic więcej się nie robi. No powiedz mi, że w tej mapie się robi coś więcej niż kampienie. No może po tej stronie od tego pera.
O, op opera, no.
No, to jeszcze, jeszcze, jeszcze.
A tam Reichstag to jest kampienie same.
To jest kampa.
Centrum.
A tam od południa to... Czy tam od północy w tej chwili to już całkiem. Zaraz zobaczymy, czy będziemy na kampie, czy będziemy na tym. No, na kampie jesteśmy, okej. O, wiadomo.
Jedziemy na C?
Jedziemy, no. Ha, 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 ha.
Patrz, T dwadzieścia sześć.
Co? Co ten debil tutaj robi, no? Ja nie rozumiem. Ja muszę zobaczyć, jaki inny on ma. Kartenfinger? Co to jest? Kartenfinger, czekaj, Kate Finger, trzy siedem ma, K W jeden L jedenaście. Czemu on go nie wziął? Po co mu to, to T dwadzieścia osiem, czy ileś tam, T dwadzieścia sześć jeszcze gorzej.
Bo ma tylko tego K W, T dwadzieścia osiem. Ma tylko jeden czołg ten, silny.
No.
Jedną kawą idzie.
Dawaj, Bieniu, dawaj. Tutaj wyjedziemy i jedziemy na prostą, czyli na tą tutaj.
Chcę chyba zostawić na koniec ten swój najlepszy czołg.
Ścigamy się?
Tak, teraz.
No teraz.
Czekaj, muszę się wyrównać z tobą.
No to dawaj. Na trzy, cztery? Czekaj.
No.
No kurde. <laughs> No, trzy, cztery.
O, ja mam lepszy silnik, aha.
Spadła.
Bieniu, kto jest lepszy? Patrz, jak cię wyprzedzam.
No ja.
Patrz, patrz. O kurde, Cromwell.
Cromwell. Taranem go.
O kurde, nasz!
Nasz.
Dobra, dawaj ten. Tutaj, oczywiście do flagi nie dojedziemy. Na czas, żeby ją przejąć. Tuż przed, przed ryjem na pewno, no wiedziałem. No tak, dwadzieścia metrów. Gdzie ten Cromwell był? Co? Przestań do mnie strzelać, bo kurde się denerwuję.
To cię ma odstresować. Jak masaż.
Jak masaż.
A apukum... <laughs> Jak to się nazywa? Akupunktura.
Kiedyś byłem na rehabilitacji na masażu. O stary. Myślałem, że umrę.
Skakali po tobie.
Babka jak mi wzięła ten, yy, rękami tak zaczęła napierdzielać. Znaczy wiesz, tak cisnąć, to myślałem, że się popłaczę. Naprawdę, słowo honoru.
Czemu nie płakałeś?
Wiesz co, bo jestem facetem, no ale... Ale zdarza się, ale mówię ci, ale byłem u niej chyba trzy razy i za trzecim razem już tak bardzo nie bolało, a tak samo napierdzielała mnie tymi rękami tak mocno, wiesz, cisnęła. O kurde, nie zauważyłem tego! Padaj, wieśniaku! Co on robi, głupi? Co on robi? What? O kurde, ktoś mnie uratował. <laughs> Co za typ? Ja nie wiem, czy on poszedł spa... What? No i... O, asysta. B T siedem, B T siedem. Nie wiem po co tutaj B T siedem, ale dobra.
Widzę, że mamy premium gracza.
Calliope, no, dziękuję bardzo. O, czekaj, Arta jeszcze na mnie. Trzeba spieprzać do tego Calliope. Jezus Maria, jestem na jakimś tym. Jestem na jakimś... Nie wiem, co to było, ale to było niefajne. O, jeszcze tamci mają ten... Osłonę.
A ja jakoś na spawnie nigdy nie mam tej osłony.
Ja mam tą osłonę, póki się nie ruszysz, to jest git.
A, już można.
Póki, póki nie strzelisz, to jest git, nie? Patrz, oczywiście dwa razy. Asysta. Dziękuję. W ogóle nie powinienem go zabić, tego su pod takim kątem, nie? Cromwell tam widzę. Bieniu, bo oni wzięli, kurde, wszystko, a my ich tutaj wybijamy, nie? O, Whirlwind.
No. Kurde, nie mogę, no. Ej, Arta otóż obok mnie. Wiesz co, ja chyba wyjadę od nich stąd. Bieniu, osłaniaj moją dupę, bo w sumie mam odsłoniętą.
Nie wychodzić! Nie wychodzić!
Okej, dostał. Radiator tylko. No, pewnie radiator. A i fuel tank, okej, czyli podpaliłem typa. Teraz w lufę dostał. What the fuck. Czy go zabili go już? Zabili go już. Nie, pali się. No w dup... Przebiłem typa tak, że w ogóle nie powinien żyć, nie? Teraz już nie powinien żyć. Dobra, chodź Bieniu, to B odejmiemy. Znaczy odbierzemy. Odejmiemy im. Czyli tak jakbyśmy dodali nam.
Odejmiemy.
Wiesz o co chodzi, nie?
Odjąć czy dodać?
Pomnożyć i podzielić. Chodź.
Eee, ja nie pojadę.
Czemu?
Gąsienica. I radiooperator też.
To Kaliope widzę, ale jedyne co mogę...
T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem.
O, to co, to co ja mam. No pff, T pięćdziesiąt nie przebiłem.
Jak?
No właśnie, no nie wiem, ale jakiś we mnie przywalił mój. Tak, jeszcze mnie obrócił. No, to wyjdź, wyjdź, wyjdź. O ty szmato. To gąsienicę mu, no what the fuck? Gąsienicę mu załatwiłem niby.
Tracimy B.
Czekaj, bo jak tracimy, jak myśmy jego nie mieli w ogóle?
<laughs> Ale tracimy B.
Tak. Wiesz co, ja jadę do tego Kaliope. Idź, idź B, odebierz.
Zostałem zabity przez bomby, które nie dały, nie było słychać w ogóle nic.
No, tak czasami się dzieje, nie wiem dlaczego.
Bomby dopiero przede mną spadły. A ja już nie żyję.
Gościu. Ale mu wrąbałem pod ten, pod szyję. Można powiedzieć, że mu poderżnąłem gardło. Double strike'iem. Mam nadzieję, że anala tutaj nie dostanę. Wow! Co to za dziura? Jakaś rzeka. Czy ja w ogóle tędy przyjadę? Ten... Jezus Maria, co to się dzieje? T dwadzieścia osiem. Wow, ale hardcore jestem!
Nie mogę niżej! O! Przede mną był typ. E, biały. Pff, co, na, na zimę przyjechał? Tak, ta, ja w życiu tędy nie przebiłem. A.
Co z tymi jakami? Kilka strzałów i się wszystkie samoloty rozpadają. Nikt nie wziął myśliwca, żeby mi pomóc. Nikt.
Sorry, nie powiedziałeś mi.
Żaden.
<laughs> Dobra, to teraz ty mi pomóż, Mondralo.
Żaden. Nie mogę. Jak będę mógł, to wezmę.
No widzisz? To jak? To nikt ci nie pomógł, ale ty teraz też nikomu nie pomożesz.
Tak, ale na pewno jedna osoba może.
No widzę, jak mi pomagają.
No ale ty, ty nie masz żadnego wroga.
Jak nie mam wroga? Ja mam wszy- ja mam wszystkich wrogów, stary, żebyś ty wiedział, ile ja mam wrogów.
O patrz, masz pomoc. Patrz. Zero.
Pff, ja mam tyle wrogów.
Dziesięć.
No pewnie, pewnie z dziesięciu się znajdzie, nie? Widziałeś, ile łapek w, w dół miałem na filmie.
Ale w górę?
No i mniej, nie?
To dopiero znaczy, ile masz wrogów.
Dobra. Ro, bomba! Teraz patrzę, jak Kaliope wybucha, nie? Tak, Kaliope. Ho, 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 i drugi K W jeden, ho, ho. Nie ma sprawy. <laughs> Thanks mi ktoś powiedział. Nie ma sprawy. Premiuma zawsze zabije. Czekaj, bo ten premium zaraz weźmie kolejny premium, nie? Nie, miał tylko jednego Kaliope. Już wygraliśmy? Nie, jeszcze nie. Idź po C. Bieniu.
Zaraz.
Gdzie ty jesteś? O, zabijasz kogoś. T trzydzieści cztery.
Tak. I ktoś z naszych pojechał po C.
My jedziemy tutaj ruskimi cały czas. Seria gry ruskimi. Jakim cudem Arta jest na mnie?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Wow. Ale budynki się sypią. What the fuck?
Ktoś musi być blisko.
Nie wiem. A to chyba nasz! Bieniu!
Co?
Czy ty arty na mnie rzuciłeś?
Nie.
Wcale! Boże święty.
Jakbym śmiał.
<laughs> Ja pierdzielę. Ty wiesz, że prawie nie zginąłem? Tam budynek się na mnie sypał.
Mogę się łapać cegły.
Tak, łapać cegły. Jak zaraz...
Byłoby na nowy dom.
Zaraz, zaraz cegłą ci przywalę w twarz. W głowę. Zobaczysz, dostaniesz w głowę.
Głowę?
Tak, w głowę. Kurde, jak tnie czasami. siedemdziesiąt sześć F P S-ów. Ze stu, nie? W tej chwili mam dziewięćdziesiąt dziewięć. I spada do siedemdziesięciu sześciu. Co jest mega, mega, mega idiotyczne.
Hahaha! Trafiłem gnoja. A nie powinienem, ale że mam skilla. Bieniu, wiesz co to skill?
Mmm, tak, coś do jedzenia.
No, wiem, że nie wiesz. <laughs> Bo nie masz.
Nie, ja mam. Nawet kilka.
Kilka skilli? Nie wiem, gdzie on się patrzył, nie? Ale raczej do przodu.
Chyba na mnie.
Chyba na ciebie. No to możesz sobie już popatrzeć.
Czy on?
M cztery A jeden tam widzę. Niby widzę, ale nie widzę.
To widzisz czy nie widzisz?
No teraz już nie widzę. Obstrzelałbym go karabinem, ale nie mogę. Czekaj, na B pojadę. Artyleria znowu. Bieniu! Ja przecież to widzę, kurde, na mapie.
Co widzisz?
Już ty dobrze wiesz co... O kurde. O kurde, za... No, myślałem, że się zaciąłem, ale jednak jadę. Weź tego Whirlwinda zabij.
A, T trzydzieści cztery, T trzydzieści cztery.
No! No! Jak pięknie wybuch. sto osiemdziesiąt pięć zabiłem. W sumie już B przejmują. Zabij tego Whirlwinda, to już wygramy, no.
Gdzie on jest?
Ja już tutaj będę przejmował ten. O, chciałem samolot. Ło! Fruwam! <laughs> Szkoda, żeś tego nie widział, ale normalnie frunąłem.
Przebił mi wieżę.
<laughs> Już, już po tobie, Bieniu.
Jeszcze kawał się zespawnował.
A, K W.
Tak. To jest niemożliwe, że on był w stanie z przodu przebić jakiś czołg średni.
No, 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 to jest prawda.
Rozumiem, że lekki mu się uda, ale...
No cóż.
Oszustwo!
Ale nie martw się, zaraz go zabiję.
Oszustwo!
Wziąłem lepszy armor piercing. Oczywiście te, te Whirlwindy to zabijają wszystkie samoloty. Jak ja podobnym jeździłem, ale rosyjskim to nie mogłem.
Czołgi.
No czołgi też, no. Jadę do niego, mnie nie przebije, nie ma ciula we wsi. O, K W jeden. Siema! K W jeden, zabiłem go! Professional dziesięć! Tak! Mam dziesięć kili, Bieniu!
Ja mam siedem.
No tak, ale ja mam dziesięć kili do Wagera. Szukam tego... Poczekaj, zaraz, zaraz go z ten... Whirlwind. Patrz, zaraz go zramuję, nie? Czekaj.
Co to było? Ktoś mi go zabił! Co za hamowa! Jakie chamstwo w państwie! Ale i tak byłem pierwszy. Jest! Ile dostałem pieniędzy! Jest! Pierwszy i ostatni. Wie, <laughs> więcej tego nie będzie. Jo, dostałem jakiegoś painta, jakiegoś Winter Camouflage S U osiemdziesiąt pięć, będę biały.
Dostałem Ziśka
Co dostałeś?
i na zachód po rosyjsku.
A.
Ziśka znaczy czeski
A, okej.
po rosyjsku. Na zachód.
A ja w sumie dostanę teraz pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset. Wydałem pięćset tylko, więc dostanę pięćdziesiąt dwa tysiące. Jest! Ciekawe, kto dziesięć razy pod rząd, powiedzmy pod rząd, bo dziesięć razy możesz tego nie mieć, zdobędzie dziesięć kili.
Nie ja.
No, ja na pewno nie. To jest <laughs> nieprawdopodobne.